No, nareszcie w pieprzonym Londynie w ogóle zimno się zrobiło, bo już kurwa wiatr i deszcz dodatkowo, chociaż wiatr jest tutaj największym, największym cholerstwem, według mnie przynajmniej. I w końcu dzisiaj dupę odmraża na tyle, że nawet nie mogę sobie pobiegać na zewnątrz, co mi nie przeszkadza, bo sobie gdzieś tam coś innego porobię. Natomiast tak, to jest to świeże kurwa powietrze, nie piętnaście stopni, deszcz, wiatr na Boże Narodzenie, tylko kurwa odmraża trochę dupę chociaż, minus dwa, minus trzy stopnie. Tak jak to powinno być i słuchajcie, wiele osób w Polsce mówi, my to mamy tam chujową pogodę, chce się wyprowadzać do południowej Europy powiedzmy. E, I oczywiście nie ma w tym nic złego, ale słuchajcie, w Polsce macie zajebistą pogodę. Macie cztery wyraziste pory roku i to jest to, czego mi najbardziej zawsze brakowało. Brakowało mi tej pięknej polskiej jesieni, potem tej słoty jesieniowej, zimy, potem marca, lutego, ciapy, potem pięknej pogody w kwietniu, maju, czerwcu, całe wakacje, burz, takich fajnych letnich burz w lato. Mi tego wszystkiego brakuje i tak jak ktoś może powiedzieć, o, tęsknię za polskim jedzeniem, można sobie <laughs> zrobić polskie jedzenie jak się chce, nie ma problemu, są polskie sklepy, można z Polski sobie składniki przywieźć, ale niestety pogody się nie zreplikuje i e, cieszy mnie to, że chociaż te kilka dni, takie jak zobaczyłem e, w okolicach Nowego Roku, że taki właśnie pierwszy tydzień i teraz nawet patrzę weekend, tak, minus dwa, jakiś tam śnieżek ma może popadać, okej, tam śnieg jak spadnie to długo nie poleży, ale te niskie temperatury i oczywiście oznaczają, że prawdopodobnie nie będzie wiatru, no i nie będzie oczywiście też pewnie deszczu, więc jestem super zadowolony, a za miesiąc i tak w góry jadę, w Alpy na deskę i po prostu tam również aż od samego rana, od siódmej rano najpierw wstaję, po bułki lecę, po jakieś tam zakupy na śniadanie, po jajeczka przygotowujemy. Cały dzień do oporu, tam chyba do szesnastej jazda, wieczorem przychodzimy i potem jeszcze wieczorem spacer na tym mrozie, na tym śniegu, nie wiem co tam będzie, ale będzie kuźwa zimno. I to jest najważniejsze w tym wszystkim. A wiecie dlaczego tak mam? Bo ja się w grudniu urodziłem, chyba tak się zastanawiam. I ludzie się dziwią, a ja po prostu to kocham. Na razie, hej.